Co by było, gdyby wszyscy Słowianie tego świata zjednoczyli się, żeby przeciwstawić się potężnemu, wąsatemu Hitlerowi? Moi drodzy, na stronie eneba kropka com możecie kupować gry, a z kodem K R L otrzymacie trzy procent zniżkę. Link w opisie. Moi drodzy, Słowianie are united. Nie wiem, dlaczego dorzuciłem tutaj Bułgarię, Jugosławię, no pasowali mi jako Słowianie, prawda? To jest Polska, są Czesi, to na pewno Słowianie, ale nie dawałem Z S R R nieskończonej technologii i, <laughs> i tak dalej, ale naprawdę mają potężny boost do przemysłu i wiecie co? Powiem wam, że zjednoczeni Słowianie chyba pana z wąsikiem pokonają, tak mi się wydaje. No i jeżeli dojdzie tutaj do jakiegoś szybkiego zwycięstwa Słowian, to zobaczymy sobie prawdziwą zimną wojnę. Okej, Niemcy zaczynają już potężnie trenować i przygotowują się na atak Słowian. Już mają jeden Army Experience, trenują samoloty, trenują flotę, trenują armię. Potężni Słowianie robią dosłownie to samo. A wydaje mi się, że w Hiszpanii to i tak wygrają przyjaciele Franka, więc chyba będzie standardówka, nie? No powiem wam tak, że Słowianie są mega rozpędzeni po prostu z produkcją. Zobaczcie, jak to u nich wygląda. Ja pierdzielę, jaki to jest boost dla Słowian okupywać tyle, ter- tyle terytoriów. dwadzieścia tysięcy broni na plusie ma Z S R R w trzydziestym siódmym. To jest niemożliwe, nie? Po prostu niemożliwe. Z drugiej strony wąsacz inwestuje, widzę, wszystkie fabryki w samoloty. Ciekawi mnie to rozwiązanie. Nie wiem, czy on nadąży z produkcją jednostek po prostu. Dobra, moi drodzy, Japończycy szykują po prostu cel, incydent na moście Marco Polo, więc okej, widzę, że rozpoczęła się wojna japońsko-chińska. No ona nas mało interesuje, bo przyszliśmy tutaj wszyscy dla Słowian, prawda? Ale zobaczymy, jak Japończycy sobie przez chwilę poradzą z Chińczykami. No sądzę, że powinni naprawdę tutaj rozjechać. Też nie widzę, żeby Japończycy mieli jakieś plany desantów, co dziwne, bo desant powinni zrobić. Zobaczymy. A w Europie nareszcie zaczyna się wreszcie coś dziać. E, Niemcy robią Anschluss. Wiecie co? Mi się wydaje, że oni nie są zbyt mocno przygotowani do wojny, do wojny po prostu ze Słowianami, no bo Niemcy mają około pięćdziesiąt dywizji, Słowianie w tym momencie mają dwieście czterdzieści cztery i to naprawdę ta liczba rośnie. To jest <laughs> zatrważająca po prostu przewaga ruskich. No i chyba Niemcy ominęli duch narodowy, zażądaj kraju sudeckiego, albo nie mają siły po- powietrznej w polu. Jezus, nie mają siły żywej w polu. Siła po... tak, do... plus jeden, Łukasz, plus jeden. E, robią roszczenia, pewnie otrzymają memel. U, moi drodzy, Niemcy robią zażądaj kraju sudeckiego. No i powiem tak, Niemcy mają, moi drodzy, siedemdziesiąt sześć dywizji, Sowieci mają dwieście siedemdziesiąt. Jeżeli Niemcy to jakimś cudem wygrają, co jest oczywiście niemożliwe, tak naprawdę, ale ty, dziwi mnie jedno, dlaczego Niemcy mają wszystkie dywizje na granicy, na linii Maży... Ej, co tu się odpawliło po prostu? <laughs> Ej, czy ktoś mi jest w stanie to wytłumaczyć? Dlaczego Niemcy stoją wszystkimi dywizjami na linii Maginota? Autentycznie, to nie jest prank, nie kontrolujcie monitora, bo tragedia. It's a prank, man. It's a prank. Marcin Dubiel, is that you? Okej, zażądaj kraju sudeckiego zostało zrobione. Ci robią pakt Ribbentrop-Mołotow i mają cel na ruskich i dopiero teraz te dywizje zaczynają gdziekolwiek wędrować i Rzesza wypowiada wojnę Związkowi Radzieckiemu. I powiem wam tak, Związek Radziecki w stu procentach przygotowany. Yy, wystarczyłoby, żeby wjechał do Królewca, bo tutaj niemieckich jednostek będzie coraz więcej. Jak tam sowiecka flota? No słabo bym powiedział. Ale kurka wodna, co tu się dzieje po prostu? Niemcy z linii Maginota przebiegli w ostatniej chwili. Jezus, Słowianie ruszyli.
Moi drodzy, Słowianie unicestwiają cały Królewiec. Słowianie okrążyli Śląsk. O mój Boże, to już jest wszystko praktycznie w rękach Słowian. Jak to będzie wyglądać? Czy Słowianie mają czystkę narodu? Tak, mają czystkę oficerów. Słowianie zrobili czystkę. No i tutaj już widzę, że masakrują kompletnie Królewiec. Tutaj już raczej Niemcy nie będą mieli nic do powiedzenia. Włochy robią pakt stalowy, czyli za chwilę dołączą do Niemiec, nie? Zobaczymy. Niemcy mają, moi drodzy, dziewięćdziesiąt trzy dywizje, Słowianie mają od dwustu do czterystu, no mają gdzieś dwieście sześćdziesiąt, mi się tak wydaje. Czy Słowianie dadzą radę zdobyć Królewiec? Zaraz się oczywiście dowiemy. Na razie to ciężko wygląda z tego, co widzę. Królewca zdobyć nie mogą, Niemcy tu będą stali. Oni za chwilę będą graniczyli z Włochami. Tutaj już są Słowianie, już są pod Berlinem, moi drodzy. Włochy dołączyły do frakcji Oś. I to może dużo pomieszać teraz. To może naprawdę pomieszać ogrom, ponieważ bardzo dużo słowiańskich dywizji będzie musiało wjechać teraz tutaj i po prostu zdobyć Albanię. I zobaczcie, Włochy naprawdę zrobiły dobry kontratak, bo zdobywają praktycznie całe Bałkany. Tutaj Słowianie ledwo nadążają, ale coraz więcej jednostek słowiańskich już tutaj przybywa. W Europie, no w Europie sytuacja się unormowała, Słowianie zajęli Gdańsk i Słowianie toczą bitwę o Berlin. Czy Słowianie wygrają bitwę o Berlin? Berlin? Czy Berlin upadnie? Czy Słowianie zdobędą Berlin? Tak. Słowianie zdobywają Berlin. Mi się wydaje, że Niemcy sobie już tutaj nie dadzą rady kompletnie, Słowianie ich zaleją. Tutaj nareszcie Słowianie dosłali jednostki na Bałkany. No, wszystkie tutaj płyną praktycznie z Krymu i tak dalej. No zobaczymy, co z tego wyjdzie. Ej, ale Niemcy mają tylko dwieście tysięcy manpowera. Niemcy robią teraz w postrachu po prostu drugi arbitraż wiedeński. Nie no, jak Niemcy jeszcze pójdą w ominięcie linii Maginota, to ja już naprawdę uznam to A I za mistrzostwo świata po prostu. No i powiem wam tak, Słowianie wyrównują, mimo że stracili Bałkany, to słowiańska siła rozgramia aktualnie Niemcy. I powiem wam szczerze, że jak zostaną same Włochy, to wydaje mi się, że kurde, Słowianie będą naprawdę tutaj dominować nad Włochami. Proszę bardzo, poszła ofensywa Słowian na Bałkanach? Nie. Jasny gwint, oni już są prawie pod Szwajcarią. Słowianie są nie do zatrzymania. Okej, z tego co widzę, to słowiańscy wojownicy Shaolin aktualnie roz- zatrzymali swój praktycznie atak, no nie mają gdzie puszować, e, z tego co widzę tutaj definitywnie. O Boże, tutaj idzie naprawdę potężny desant włoski. W Szczecinie bronią się dwie dywizje Słowian i chyba odepchają raczej, mi się wydaje, ten atak, ale Słowianie tutaj naprawdę stracili potężnie impet na froncie. Mamy lipiec trzydziestego dziewiątego roku, Słowianie aktualnie nie mogą się przebić dalej, chociaż zniszczyli, mi się wydaje, tak Niemcy przemysłowo, że Niemcy już nie będą w stanie się podnieść po tym. Ja liczę naprawdę tutaj na rychłe zwycięstwo Słowian, tylko że słowiańskie A I jest tak mocne, że po prostu ma cały czas plan uaktywniony i atakują nawet dywizjami bez organizacji, jak możecie tutaj zobaczyć. No minus pięćdziesiąt siedem tysięcy broni, gdy produkujemy jej pięćset dziennie, no sześćdziesiąt, przepraszam. No to trzeba być już specjalistą, żeby coś takiego zrobić. Prawdziwy Słowianin. Nie no, powiem wam szczerze, Niemcy mają naprawdę chyba balls of steel, z tego co tutaj widzę, no bo ominięcie linii Maginota, gdy nie mamy stolicy, czemu by nie? Mamy jeszcze cele na Belgię, Luksemburg, Holandię, które na pewno wciągną nas do wojny z aliantami. Fajnie by było te wojny wypowiedzieć, co nie Niemcy? Znając życie, to A I wkrótce wystrzeli, więc... No i oczywiście, nie myliłem się, moi drodzy, w ogóle. Tylko że wiecie co, Niemcy wypowiedziały wojnę Holandii, która zamiast dołączyć do aliantów, dołączyła do Kominternu, więc kompletnie Wydaje mi się, że to nic nie zmieni w wojnie, bo Niemcy nawet czterema dywizjami pociśliby Holendrów, chociaż widzę tutaj bataliony lądujących Słowian, moi drodzy. Przez morze płyną Słowianie na łódkach swoich, na koniach lechickich przelatują nad Bałtykiem ee, i tutaj nad morzem. I powiem wam, że słowiańskie jednostki już są w Holandii i będą bronić tych słowiańskich terenów dla Holendrów. Bo Holendrzy to, no, nazwijmy ich takimi fake Słowians, wiesz o co chodzi, że fake Słowianie po prostu, stary. Uuu, moi drodzy, Słowianie przedzielili Niemcy na dwa kawałki i aktualnie z tego co widzę, to powiem tak, część południowa będzie się trzymać mocno, bo to są Włosi, ale część północna jest notorycznie atakowana przez Słowian. Ej, co ciekawe jest to, to Niemcy naprawdę w poszczególnych prowincjach naprawdę chcieli ruszyć do ataku. <laughs> To wygląda dosyć śmiesznie, no ale jednak tak jest. Ale chyba Niemcom już brakło bolców na wypowiedzenie wojny Belgii. No w sumie to by był koniec, bo tylko przyspieszyliby upadek Włoch, bo gdyby tutaj naprawdę wjechali Francuzi <laughs> i do tego Anglicy, to by było inoros, nie? Ale Słowianie naprawdę piękna dominacja. Gratuluję Słowianom zwycięstwa nad Niemcami. Rozjechane wszystko. Ta północ to jest tylko formalność. Naprawdę, to jest tylko formalność. Czyli Niemcy skapitulowały, ja nawet tego nie widziałem. No okej, bo niemieckich jednostek już na mapie nie widzę. Zostały same Włochy. No i teraz jak zostały same Włochy versus Słowianie, no to powiem wam tak całkowicie serio, serio, to już jest te, teraz naprawdę formalność. A nie, proszę zobaczyć, jednak są niemieckie jednostki. O w mordę, ale tutaj Jezus, Słowianie to tu robią sieczkę. Wrum. Słowiańska siła, słowiańska moc atakuje. No, co ciekawe, to Włosi bronią bardziej Bałkanów niż tutaj wejścia do, swojej, do, swojej, do swoich ziem. A, bo to są tereny jeszcze Rzeszy. I, i dlatego Włochy tego mocno nie obstawiałem. No dobra, rozumiem. Rzeczywiście. Uuu, tutaj włoskie dywizje zostały okrążone. Jeżeli Słowianie je wypuszczą, będzie ciężko. No, powiem wam, że z pozycji naprawdę Włoch to nie wygląda kolorowo, ale z pozycji Słowian to wygląda naprawdę znakomicie. Fakt, że utknęli w górach, ale zobaczcie, jaką mają dominację powietrzną. Prędzej czy później to przepchają. Jestem święcie o tym przekonany, że prędzej czy później Słowianie zdobędą te Włochy. Uuu, tutaj już, moi drodzy, na południu siły włoskie zostały kompletnie okrążone, no i bez zaopatrzenia. Nawet już tutaj nie jest potrzebna dominacja, moi drodzy, powietrzna. Bez zaopatrzenia kompletnie unicestwienie resztek garnizonu włoskiego, który stacjonował tutaj na granicy z Grecją. Goodbye. To się po prostu, moi drodzy, nie dzieje. Gwardyjska Rumunia dołączyła, moi drodzy, do osi. Coś czuję, że pan Antonescu naprawdę nie wyczuł powagi sytuacji, w której znajduje się teraz oś. Fakt, że tutaj wszystko ugrzęzło i będę musiał czekać z dwadzieścia minut, aż Słowianie to przebiją, ale Rumuńcy mają dosłownie parę dywizji, no i na Słowian to nie wystarczy. No z tego co widzę, to Słowianie to już będą wjeżdżać naprawdę na ostro. Jeszcze tylko brakuje, żeby Węgry dołączyły do pełnego zjednoczenia po prostu Słowian. Wystarczyło, że Słowianie wycofali resztkę wojsk na granicy z Rumunią i to kompletnie unicestwiło Rumunię. Z tego co widzę, to Słowianie dokonali wyłomu i udało im się tutaj co nieco podzielić, ale widzę, że włoskie jednostki bardziej zajęte są garnizowaniem portów, na które nigdy nie będzie atak, niż zatrzymanie po prostu słowiańskiej hordy, która aktualnie zacznie im jeździć po kraju. Tutaj Włochy trzyma tylko jeden port od kapitulacji. Jeżeli Słowianie zajmą ten port, game over. O Jezus, tutaj to już coraz gorzej widzę dla Włoch. Ej, co śmieszne, tak sobie po prostu tutaj z boku rzuciłem okiem na... Co robi U S A? No i U S A było same w wojnie przeciwko Japonii i U S Teraz wypowiedziało wojnę Japonii, wypowiedziało, przepraszam, wojnę Niemcom i dołączyli do aliantów i teraz alianci będą dobijali Włochy. W sensie Słowianie by sobie sami poradzili, jestem w dziewięćdziesięciu przecinek dziewięciu procent pewien, że oni by pokonali same Włochy, ale to dołączenie U S A do wojny było, można powiedzieć, naprawdę niefortunne. Zobaczymy, jak sobie teraz Japończycy po prostu poradzą. Widzę, tutaj Filipiny są grane na ostro. A z Włoch to już chyba nie zostanie nic. Chyba tylko wspomnienie zostanie z Włoch. Moi drodzy, mamy konferencję pokojową. Słowianie nie wzięli nawet kawałka ziemi, za to zrobili marionetkę z Niemiec, zrobili pełną marionetkę z Włoch i marionetkę z Rumunii. Troszeczkę to dziwne. Holandia opuszcza frakcję i instant Japonia jej wypowiada wojnę i Holandia dołączyła do frakcji z aliantami. Kurde, ciekawe. No czyli jednak, moi drodzy, Słowianie dali radę i pokonali WĄSACZA. Ja oczywiście bardzo wam dziękuję za uwagę. Byłem Kałach. Widzimy się w kolejnych materiałach. Hej!